Witam się z Wami serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam na miks zdrapek za trzydzieści złotych, a mam tutaj takie zdrapki jak trzy razy koniczynka, Lucky siedem, Green Money, magnetyczne pięć i Zodiak. Także zobaczymy, czy uda się dzisiaj wygrać coś fajnego. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Zacznę od zdrapek za złotówkę. Także pierwsza koniczynka, ślimak, wiewiórka, podkowa, ryba, drzewo i klucz. Niestety pierwsza zdrapka przegrana. Kolejna koniczynka, a jest ślimak, drzewo, wiewiórka, klucz, wiśnie i ryba. I ostatnia koniczynka, wiśnia, ryba, klucz, ślimak, podkowa i wiewiórka. Niestety wszystkie koniczynki przegrane. Kolejna Lucky siedem. Może zacznę od bonusa, musi być podkowa, a jest kwiat, także w bonusie nie ma niestety nic. I wygrywające liczby dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, a moje liczby trzynaście, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, czternaście, jedenaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia osiem. Niestety ta zdrapka również jest pusta. Green Money. Zobaczmy, wygrywające liczby trzydzieści trzy, cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, a moje liczby cztery, o, jest wygrana, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, czternaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwa, dwadzieścia siedem, dwanaście, trzydzieści, dwadzieścia cztery, osiemnaście, sześć i dziewięć. Myślałam, że może Więcej wygranych, ale zobaczmy, pięć złotych, także jest zwrot. I magnetyczne pięć. Także szukamy piątek, a jest osiem, jeden, sześć, dziewięć, dziewięć, jeden, trzy, cztery, osiem, jeden, siedem, cztery, dziewięć, cztery, siedem, trzy, sześć, siedem, trzy i sześć. Niestety. Kolejna zdrapka pusta. W, U, także literki kontrolne różne. I zodiak. Szukamy gwiazdki bądź księżyca, a jest sputnik, ziemia, statek, konik, kompas, chmura, planeta. Muszę troszkę powiększę. Flaming, parasol, miś, harfa, nie, lira, teleskop, krab, delfin, naczynie, kozioroż, jednorożec, U F O, syrena, żółw i portyk. Hmm. Także ta zdrapka również jest przegrana. Mamy O, C, I. Niestety dzisiaj nie udało się wydrapać nic fajnego. Zwróciło się jedynie Green Money, które dało mi pięć złotych. Także na dzisiejszy wkład trzydzieści złotych zwróciło się tylko te pięć, więc słabiutko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam.